Witam, witam. Jak widać, żuczek na kanale. Mały update dzisiejszych prac. Tak to wygląda. Pompa wyleciała, wtryski wyleciały, świece się wykręciły. Po wielu bojach i trudach znanym specyfikiem. No, tak wygląda tutaj podłoga, jak zdjąłem to wnętrze. Tu mamy pompę. Tu mamy spakowane wtryski do sprawdzenia. Tu reszta tych wspaniałych rzeczy. No, jutro pompa jedzie do pompiarza. Zobaczymy, co pompiarz na nią powie. I bierzemy się za przód. W sensie, że tu już nasi tu byli, ja widzę. Problem jest z tą gumą, bo jest niedostępna. Filtry, wszystko są pozamawiane, natomiast problem jest z tą gumą. No, tu z tej strony jeszcze. Jak to mniej więcej wygląda. Tu motor o dziwo jest suchy. Nie ma takich wielkich ulań. Tam jakieś drobne takie duper szwanty. Zobaczymy. Jutro może wlecimy się w temat zaworów i tak dalej, ale wolałbym dopiero go odpalić i wtedy na spokojnie zawory robić, nie? Dobra, pozdro. Do miłego.